Siemka, jestem Oryljan i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym odcinku będziemy grali w Impossible Mode 10 razy. Tak, będziemy grali sobie w takiego moda Impossible.
A.
Dobra, i pierwszą rzeczą to jest tak, że się te itemy nie stakują.
Au, au, au.
I on już zginął. I to jest...
A my musimy przejść smoka.
<laughs> To znaczy... Nie.
Nie, nie możemy, jak nawet na niektórych blokach nie możemy stawać.
No w sumie.
No wiem, ale musimy buty sobie zrobić, no bo widzowie, zobaczcie, wejdę sobie na stone'a i muszę mieć buty. <laughs> Muszę mieć buty po prostu. A więc... A jeszcze No wiem, w ogóle z drewna...
Jak mi nawet całe drzewo nie wystarczyło zrobić, żeby zrobić jakikolwiek kamienny kilo.
O nie,
Jedzenie!
Co jest? Co jest?
Co jest? Co jest?
Ej, kto chce kwiatka?
To się nie bije! Przez kwiatki!
A, to jest tak, że nie, my nie...
Ej, dlaczego stokrotka teraz się nazywa
Ej, wiem, o co chodzi, my nie możemy cały czas biegać.
Margaretka?
My nie możemy cały czas biegać, bo się tak męczymy, że nie możemy złapać oddechu.
Ja pierdolę, jakiego ty głupiego moda dałeś.
Krowa!
Ty debilu.
To jest Impossible 10 razy.
O, jabłko! Dziękuję, Grzesiek, że Au, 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 au.
Dobra. Ej, gdzie wy jesteście? Ej, powiecie mi kordy?
Co mamy ci powiedzieć?
Kordy minus 194, 200, minus 277. Jestem przy tym dużym drzewie.
Ja mam minus 195, minus 72.
To już nie mój problem. Jakieś tak niedaleko.
Ale po co tobie kordy?
Ale ja nie wiem w ogóle, gdzie jesteście.
Przecież możesz zginąć i będziesz koło nas.
Au. Ja pierdut, nie można chodzić.
Ej, wy nie powiem wam, wy nie możecie tak biegać, musicie...
A ja chodziłem. O, koń, koń, koń. Mam stado koni.
A.
Tutaj nawet to... Ta książka zielona nie działa.
Ej. Janek, Janek.
No.
Chodź, mam stado koni.
A. A, ja też, a ja mam krowę.
Ja biorę łaciatkę.
I już...
A ja mam to w dupie, chodź.
Poczekaj, muszę...
A ja mam właśnie kamienny.
O, mój ten koń. Mój głupi koń.
Jak się na jakimkolwiek stanie bloku oprócz dirta, to się dostaje obrażenia, bo od craftingu ja też dostałem obrażenia.
Aha.
Chwila, a jak postawisz drewno?
Kamienny kilof.
Okej.
Ej, ciekawe, czy jak stanę w wodzie.
Nie, woda
Wiecie, że jak czekacie, jak zrobicie siekierkę, to po prostu będziecie kopać całe bloki.
Ej, woda też wam zadaje obrażenia.
Ja nie mogę.
To musimy sobie buty zrobić.
Tak, buty do wody. Po co?
Ale do stone'a musimy.
Jakby przecież wszystko. Co?
Mi już dwie skóry brakuje.
Musisz nam musisz 12. Ło, nie, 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 nie.
Dobra, mam siekierkę.
Nie, ja zginę. Zginę już za wszystkim. Ale co jest? Ja zszedłem z tego kamienia, a i tak mnie biło.
Ale muszę ci powiedzieć, że ty nie możesz tak cały czas... Nie możesz cały czas biegać.
Ale ja wiem, że ja nie mogę biegać, tylko że ja wyszedłem ze stona, ale i tak mnie biło.
Ilu skór się robi? Zostaw konie! Z ilu skór się robi?
Z 4.
To. Z 4? Gdzie jest mój koń?
Get some shoes.
No nie, no tak czy inaczej, jak wejdę...
Gdzie jest mój koń?
Nie, tego się nie da przejść. Jak grałeś jakiegoś moda.
Chwila. Czy ty jesteś moim koniem? Jeżeli nie. Gdzie jest moim koniem?
Okej, mam stado krów. Chodź tu, krowa.
Nie.
O, jest mój koń.
Dobra, krowa, krowa.
Masz szczęście, że nie.
Nawet jak na kwiatki będziemy stawać.
Chodź tu.
Nie, na niektóre kwiatki.
Cip, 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 krowa. Ona się teleportuje chyba.
A.
Szkielet, o nie, jeju.
No co jest? Na niczym nie schudłem.
Ej, owca, konie, konie, mały, wielki kuń, wielki kuń.
O nie, noc.
O, dawaj mi wełnę, nie, skórę.
No, głupia krowa, dobra. Ej, stać mnie na te.
Skóra.
A nie, nie stać, bo z krowy nic nie dropło.
No w dół. No co za głupi szkielet.
Tak?
Znowu z krowy nic nie dropło.
A, mały zombiak.
Gdzie Jan?
Jak my tego przez zombiaki nie przeżyjemy. Pyk, pyk.
Au.
Okej.
No.
No nareszcie stać mnie na buty.
Nie.
Nie stawajcie na niektórych blokach trawy.
No na wszystko, no. To jest fakt.
Ale ja robię buty.
A
Teraz robię
mały!
Super, super jest ta głupia trawa.
eksperyment.
Mały, mały.
Pajączek, na którego zapewne też nie mogę wejść.
Jak tego się nie da przejść.
Dobra, założyłem buty i teraz... Ej, teraz mogę chodzić po stołnie.
Po wszystkim.
Au, siema.
A, dawaj, bijemy.
Dobra.
Tam jest mały zombiak.
Pająk.
No dziecko.
Ej, siekierką, czekajcie, powiem wam ciekawostkę.
Dobra, creeper, weź stąd.
Jak kopiecie siekierką drewno, to dostajecie całe bloki drewna, nie deski.
To co za małe dziecko? Głupie dziecko.
Ucieczka. Jak tutaj się nie da, teraz do mnie idzie skubany.
A jak to się stało, że ja zestakowałem rzeczy?
Nie wiem, dobra, robię.
Peter?
Ej, wyrzuciłem deski i zmieniło mi je w jedną. <laughs> LOL. Czyli, że nie możemy wyrzucać tych zduplikowanych rzeczy. Czyli takich po prostu, co są w jednym staku.
Cieszcie się, że zwabiłem. Nie no, to jest chore.
Chodźcie do mnie. Ej, ja
Creeper, chodź tutaj, dam ci trawkę.
Gdzie ty?
wam dam itemy.
Gdzie ty? Daj nam po prostu buty, więcej nie chcę.
Ale popatrz, jak zginiemy, a teraz w tej nocy to jest bardzo prawdopodobne.
O nie! Zginąłem, bo pokazało mi się, że you're getting heavy.
A gdzie ty byłeś?
No, nawet nie da się z tego.
Ej, chodźmy. Uciekamy szybko, za mną.
Jak nie można biegać?
Ja mogę biegać.
Ej, a wasz mały zombie ściga, a mnie też.
Ej, one są mega szybkie!
A?
Potwory są... <laughs> O Jezus Maria!
Nie, stanąłem na wysokim bloku trawy.
Nie!
Au! Do wody! Do wody!
<laughs> Ratunku!
Nie! Głupie zombie! Nieładnie. Do wody.
A! Proszę!
Uciekam jak najdalej stąd.
Ej, bo zaraz się okaże, że uciekniemy w parunastu różnych kierunkach.
Mam pół serca! XD! Nie, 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 proszę nie.
Grzesiek, na jakie kordy się... O, siema. Uciekajmy razem. I tak jesteśmy razem.
Na sawannę wszyscy.
Auć.
Formacja żółwia.
Au, o, au, nie mogę teraz zginąć.
No.
Ły, chore.
Nawet woda bije. Nie da się nawet przez... Trzy małe zombiaki! Powaliło Minecrafta.
Au. A...
Muszę...
Może zrobić time set day.
Ojej. No nie, stanąłem na jakimś bloku trawy. Ała.
Tego się nie da przejść, zwłaszcza w nocy.
Kurde, muszę... Ja muszę... No, kurde! Szkielet. No i dwa małe zombiaki.
No mnie goniły cztery, więc...
Trzy. To są trzy.
Teraz jak naj...
Przecież my tego nie przejdziemy.
Szkielet na pająku, nie mogę!
No i rip.
I dwa maluchy.
Ej, nie da się tutaj przeżyć.
Ej, na... Ło, o nie, o nie, o nie!
Tutaj się nie da przeżyć przez szkielety i te potwory. No i kolejny mały zombiak. Ej, ich się tu pierdyliardy respi.
Ej, nie, jak odpowiednio jakoś przepłyniecie przez wodę, to wam woda nic nie zrobi.
Do lasu, albo nie.
Aha.
W górę idę. Nie, czekaj, wtedy nie będzie miło.
Co? Jak?
Oj. Tylko gdzie są moje itemy?
Nie, szkielet, to niżej schodź.
A mały, mały gnojku ty.
Ej, nie da się... Ej, te itemy...
Nie da się tutaj przeżyć? Zgadzam się.
Dobra, ja sobie te itemy zwrócę po prostu.
Nie, żyję, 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 wskoczyłem na
Co?
Albo wiecie co?
drzewo.
Dam timeset i timeset day.
No tutaj time set day, o kurde.
Please, daj nam.
Dobrze, że to zrobiłeś.
No kurde,
To teraz robimy
Dobra,
game moda muszę wziąć.
sobie szybko itemy.
rozwalam cię. Ej, a nam też dasz budki?
No nie, creeper! One się przecież nie palą.
Dobra.
Co?
Ej, nie umiem...
Nie możemy od góry ścinać drzew. Ej, a na liściach nas nie
Au!
Creative i wezmę sobie rzeczy, które miałem.
Co jest? Mały zombie.
Liście nas nie chcą zabić.
Czyli siekierka,
My ich.
I jak?
kilof, trochę akacjowych desek miałem.
No, co mnie bijesz? Ja ciebie nie uderzyłem.
Przepraszam, przepraszam. Przepraszam. Ty włączył sobie game moda.
Włączyłem, bo chciałem oddać sobie rzeczy. Okej.
Nam te wszystkie oddaj.
A co mieliście? Zrobię crafting.
4 jabłka.
A, L, 4,
3 skóry. I ten.
give, pan panda, le, a, leder, 3.
9 nasion pszenicy.
Dobra, nasion to nie trzeba, bo one są wszędzie. I jeszcze taka zasada, nie możecie mieć za dużo rzeczy w ekwipunku, dlatego że będziecie po prostu ważyć zbyt dużo. To znaczy, że chodzi o to, że wasz ekwipunek będzie ważyć zbyt dużo i będzie was to biło. Czosnek jesteś?
Krowa, daj mi skórę. Please, skóra.
Czosnek!
Tego.
Gdzie jest crafting?
A, jesteś, okej.
Gdzie jest crafting?
Ja mam crafting, chodź.
To postaw go. Dawaj mi go.
Mógłbym buty?
Raz, dwa, trzy, cztery. Pająk!
Okej.
Grzesiek, mam budki.
Daj.
Chodźmy, pozbierajmy krowy. Pająk, siomi stąd.
Muszę wyrzucić trochę dirta, nie podnoście go, bo możecie zginąć od wagi ekwipunku.
Jak ty chodzisz tyłem?
Okej, ja skopię kobla trochę. O nie, this is getting heavy. Ała.
Co?
Cholera, pająk!
Co jest? Ale on wbije w dzień, to jest nienormalne.
Bo go uderzyliście.
Bo włączyłeś tryb hardcore.
Jaki to łatwy jest.
Kurczak!
Jest nie pokojowy, tylko łatwy.
Ej, Grzesiek, Grzesiek.
Co?
Okej.
Zbudujmy.
Zbudujmy sobie chatkę.
Co ty gadasz? Zbieramy dla niego na buty.
Właśnie.
Dobra, to ja No ja chcę chatkę
Na buty mi zbieraj.
Ale ty też chodź, pozbierajmy.
zbudować. Ej, ale powiem wam, musimy zbudować coś, jakieś schronienie, żebyśmy przeżyli noc.
To ty buduj, my szukamy dla tego, dla czosnku.
Zbuduj schronienie, my będziemy mieli zwierzęta na moje buty i na jedzenie.
Okej. Ja będę tutaj kopał dirta. O nie!
Dobra, potrzebujemy krowy.
Heavy! Za ciężko mi w ekwipunku.
Na sawannę chodź.
No, idę za tobą.
My zawsze dużo krów.
Dobra, zbuduję byle jaki domek.
O kurde, mam jedno serduszko.
A ja mam dwa serduszka od dźwigania dirta.
Dam ci mięso, dam ci mięso.
Serio, od noszenia dirta w ekwipunku mam dwa serduszka.
Mięsko. Wiecie.
Jedno mi jeszcze zostało.
No to jabłuszko.
Okej. Jeszcze tu mam jednego dirta.
Co? Mi się odnowiło. Pół serduszka, jak
A. Ja tu cały czas próbuję zrobić schronienie i mi tu wychodzi cały czas dobrze.
teraz zdrowia. Zdrowia.
Muszę się pospieszyć. Czekajcie. Słońce zachodzi, pospieszmy się.
Dobra, chodź, wracamy.
To w tamtą stronę.
Mam to.
Macie trochę skóry?
Nawet jednego nam się nie udało zdobyć.
Czy chociaż trochę skóry macie?
Nie mamy.
Nie. Zero.
Ani jednej.
Ile masz?
Ja mam zero, ale mam budki swoje.
Ja się pytam Czesiu.
Ja mam 0.
Nie.
A. Okej.
Nieudane połowy na krowę.
No, ale z koni też wydropi skóra.
A ja widziałem gdzieś konia.
Aha.
Zabiłem się. To znaczy,
Szybko po jego itemy.
Po buty!
to są moje rzeczy.
Biegnij po buty.
Mam! <laughs> Kurwa.
O nie. O, za ciężko było mi w ekwipunku. Ej, gdzie jest kilof mój kamienny? A, mam go.
Nie, nie zbieraj tego, będzie...
Nie mam dirta.
No kurde, nie bijcie mnie! Mam loa.
To sobie zjedz coś.
Nie mam nic do jedzenia.
To zaraz, zaraz robimy.
Serio, ja nic nie mam do jedzenia, wy mnie bijecie.
Ja też nikt z nas nie ma.
Bo jesteśmy razem w teamie.
Robimy dach, dawajcie, robimy dach.
Żarcie, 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 żrem kurczaka. Jest, o nie, nie napełniło mi.
Może zbieraj dirta?
Ja mam dirta, ale muszę coś zjeść przecież, żeby mi zregenerowało.
Ja biorę świnę. Przesuń się, ja biorę świnę. Dała skórę?
Ja już zapełniłem do końca.
Nie, nie dała skóry.
Nie. Potrzebuję dużo krowy.
Zapełnione. Teraz tylko drzwi. Drewno.
Ja mam siekierkę.
Czymś.
Zróbcie sobie siekierki.
To daj mi siekierkę. Dawaj siekierkę.
A potem mi ją oddaj.
Dobra.
A masz motykę?
Zacznę jak najwięcej drzew się da.
Nie mam.
Ej, a ktoś z was ma motykę?
Ja nie mam.
Nie, po co?
To zróbcie motykę.
Nie, to szkoda, bo motyka jest super.
Będziesz orał ludzi?
Łopatą świnie! No szybko musimy ją zabić łopatą.
Nie, nie, patrz. Siekiera, motyka, ginga.
Łopatą ją! Szybko! O!
Jest, zróbcie moje.
Moja szynka, nie kurde.
Dobra, masz szynkę.
Ej, ona znikła, a nie.
Uuu, czy będę przeciążony? Przeciążony? No to nie chce mi się wkopać. Nie jestem przeciążony, choć mam...
Oj, ej, spadłem do wody i głodnieję mega. W wodzie. Chodzi o to, że mam głód na 2.
Wow.
Mam patyczki.
Gdzie jest crafting?
Tam z tyłu domu.
Musimy wracać do domu, bo się noc robi.
No to raczej ty musisz wracać.
Do naszej lepianki prędzej.
Nie, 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 nie. This is heavy. Tak mi pokazało znowu. Kurde.
O nie, nie starczy mi.
Mam drzwi. Teraz zrobię sobie kilof. Chcesz, Peter, kilof?
Ja nie mam. Nie starczy mi.
To zrobić ci kilof? Halo?
Dobra, może teraz mi starczy.
Zrobię ci kilof. Bo ty biedny w kilof jesteś.
Okej.
Proszę.
A mogę swoją
Oddaj.
Dziękuję.
siekierkę z powrotem?
Masz!
O tu. Nie!
Słabo.
Kurde, zginąłem znowu od ciężkości eku.
Ej, o Jezu. Nie, nie dotykajcie liści.
Ale oni na nic nie robią.
A, to pewnie się zmęczył, grubas. Jeden. Au, fuck.
Dawajcie, grubo, idziemy na chatę.
O, podwójne drzwi. No.
Na podwójne drzwi.
Okej.
Gdzie ja zginąłem?
Biorę crafting.
W tamtą stronę.
Mam wszystkie najpotrzebniejsze itemy. Siekiera, łopatę i kilo.
To ja dodać difficulty hard?
Daj mi swoje buty.
Ale bo po co?
Chcę zrobić nam kopalnię w naszej lepiance.
A dobra, masz.
Nie zbierajcie pszenicy.
Zakładaj.
Wow.
O nie, nie masz ekwipunku miejsca. Bo...
Dobra, to weź mi oddaj moje wszystkie itemy. Drewna nie musisz, tylko budki i łopatę.
Ukradli mi patyk. Co za dziady.
Dobra, bierz, ale nie możesz mieć za dużo rzeczy w ekwipunku.
Ej, kto mi ukradł patyk?
Przerabiaj rzeczy na drewno, musimy zrobić skrzynkę.
Pyk. Pyk. Ej, jak bierzesz z shiftem, to ci się stakują.
Aha.
Nie, fuck. Nie, to jest chore.
Tak jest tylko z drewnem.
To jest chore, że nie możesz sobie wziąć więcej.
Jakby. No i przez ciebie skrzynka zniknęła.
No i super.
Daj mi skrzynkę.
Ja teraz muszę biec.
Mamy skrzynię. Mógłby moją łopatę?
A tak, masz.
No nie, to jest chore.
I co, coś tu było?
I do domu.
Czy ja słyszę zombiaka małego?
Tak.
Ja kilofa nie mam teraz. O, mam kilof. Dobra.
Teraz nie można wziąć rzeczy.
Ja się schowałem już do domu, bo się boję tutaj być.
Dobra.
Co? Coś?
Przesuń się.
Nie pole.
Ej, to jest naprawdę trudne do przejścia ten tryb.
Nic.
Otwórzcie.
Nie! Dostały się! Jezus Maria, ich jest tu z 10!
Au.
Nie otwierajcie tych drzwi. Nie otwierajcie drzwi, ja się nimi zajmę albo...
Tak, to jak miałem wejść do domku?
Nie! Kurde, przegraliśmy.
O! XD.
Aha. O kurde.
A, zawracam. A!
A mama, ktoś ma chyba moje rzeczy.
Świeczka!
Tak, oczywiście.
Drzwi! Jest!
Tak, ktoś musi mieć moje rzeczy.
A!
No, rzeczywiście.
Moglibyście mi pomóc?
Grzesiek, szybko biegnij, biegnij!
Kurde.
Jak miałem niby biec, jak nie biło. Aaaa, run! O, na chatę!
O kurde!
O!
Ile ich tu jest?
Mamy przejętą bazę.
Ratunku!
Zombiaki nam przejęły bazę, ucieknę.
<laughs> Nie!
Nie, nie. To jest zatrute, ale jest.
Ojej.
Nie! Dobra,
Mam tu pierwszy.
Dobra.
chowamy się do domu, ważne, żebyśmy przeżyli.
<laughs> Tak. Wątpię.
Szybko! Nie! Jezus Maria, ile ich tam jest?
A. Dobra.
Do domu. Jestem!
Ale mnie jeszcze nie ma. Jest!
Szybko.
O nie, Creeper!
Szybko. Itemy?
To panda, wejdź przez dach! Podbuduj się szybko i wejdź przez dach.
Dach jest otwarty. Dawaj, robimy sobie schody na górę.
O kurde! Ewakuacja!
Siema.
O nie! <laughs> Nie!
Jezu. To jest nielegalne zgrupowanie. Dzwonię po policję.
Nielegalne zgrupowanie. Nie 20 osób na metr kwadratowy.
O kurde! O!
Cała
Ale
O
grupa
ich tam jest!
nie! Na coś zdepnąłem. Pewnie w krowiego placka.
Proszę, proszę, nie!
Creeper, chodź. Pani Creeper, zapraszam.
Boom.
O dobra! Nie! Nie!
<laughs>
<laughs>
I chodźmy wszyscy do spawna, będzie śmiesznie.
Dobra.
Tutaj mamy spawna, dobrze.
Mam pół serca, mam pół serca, mam pół serca.
Wszystkie zombiaki! Nie, nie, postaw ten blok! Postaw ten blok! Bo one teraz mogą wejść do bazy, a ja specjalnie się męczyłem, żeby ten blok postawić właśnie. No, i teraz muszę 5 lat znowu to robić.
O! O! O!
O kurde, ej, ich jest tam mega dużo. Po prostu.
Time set day.
No, to dobry pomysł.
Uff. Nie, tym
Nie!
Tylko że my nie
razem akurat
Nie!
możemy zrobić time set day.
nie, ale jest zabawnie.
O, ale ciągle.
Ej, jak one tędy wchodzą?
No musimy Dobra, to wykopcie dirta, ja się nimi wszystkimi zajmę.
Jak mam wykopać dirta przy takim towarzystwie?
Albo niech ktoś się po prostu nimi zajmie, a ja muszę zamurować wszystko. No kurde, nie da rady, przegraliśmy wszystko.
Mam dirta.
Odejdźcie z tymi zombiakami, mam dirta.
Dobra, postawiłem. A i tak wychodzą.
Dobra, musimy zrobić, żeby one nie weszły do
Wychodzę.
Fuck!
schronu.
Fuck. A, szkielety na spawnie. Do domu.
Okej.
Jestem.
Ja też.
No kurde. Co było?
Ej, gdzie są jakieś buty? Tu są.
O, jak mnie wepchały.
Nie, heavy.
<laughs>
O, mam buty.
A nie.
Żyję! Dobra, nie... Dobra. O!
Nie! Wepchnęły mnie!
Nie! Grechu!
Ja muszę się zakopać.
To zrobi tam se dzień, bo mnie go nie 20 maluchów.
Creeper!
Tak, kurde.
Dobra, ja się zakopię.
Dobra. Wiem, co mogę zrobić.
Ja wchodzę pod ziemię, żeby jak najdalej od nich uciec.
Mam blok, mam blok. Biegnę, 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 biegnę.
O Jezus.
Kurde.
Musimy poczekać, aż się spalą, serio.
Dobra, teraz można sobie robić. Też nie można do przejścia. Nawet do netheru.
Ej, dom się rozwalił?
Jest! Mam przejście, mam wejście. Co to zepsuł?
O nie. Dom się zniszczył?
Co mi wejście?
O nie, dom zniszczył! Creeper.
No to źle, a rzeczy są pod tym. Dobra, wiem jak naprawić.
Tego się nie da przejść. Może wziąć baby.
Drzwi
A
Tego się nie da na serio przejść.
trzeba. Jest!
nie wierzę.
Nie, nie udało się. Kurde. Ale... Chociaż...
Tego się nie da przejść.
Nie, zombie.
No kurde.
No gościu, nie do mnie.
O!
Ej, prawie wlazłem do domu.
Ej, na drewno też nie mogę stawać bez butu.
Jest! Mały, wypierdzielaj mi z chaty. Jestem! Jestem, jestem!
Musimy zakopać przejście.
Szybko, trzeba to zniszczyć, bo się do nas dostaną.
A!
Przejście musimy zakopać.
Ej!
Uff, nie dostaną się do mnie.
Ej, dzień się robi, dobra informacja.
Okej.
Itemy zabieram.
Chociaż, że ta noc trwała wieki.
Kurde.
Pyk, pyk, pyk.
<clears throat> Ej, wykopmy teraz
Dawaj, zabijamy ich.
Ej, to weźcie je.
dach. Wykopmy dach, będą się jarać.
Ej, niektóre...
No.
O nie. On mnie podpali zaraz. Nie no, kolejny.
Nie, to zostawmy, one teraz wyjdą.
Pomocy!
A!
Gonią mnie.
Jest parkour do zrobienia, chłopaki. Fuck.
Wiem, gdzie jest ten parkour.
Jest! Nie! Nie! <laughs> Zginąłem od drewna!
Wow.
No ja też. Prawie zginąłem.
Okej.
A! Mam itemy.
No to słuchajcie, kończymy odcinek.
Chyba. Nie. Tej łopaty.
Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Trudno było.
No tak nie za bardzo.
No.
Ale mówię to do widzów, że się podobały nasze porażki, że cały czas ginęliśmy.
Więc tak, nie polecamy wam w to grać.
No nie polecamy tego. Ale zobaczcie, ile mieliśmy zginięć.
Chyba że lubicie się bardzo irytować na Minecrafta. Ej, nawet na drzwiach nie można stanąć.
Ale ja wiem, gdzie są buty.
Ej, na skrzynce też.
Okej, a więc słuchajcie, kończymy ten odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!